Watch that video.
Zeszliśmy z Toruniem już na minus 5 punktów i wtedy powinniśmy jakby trzymać to, tak grać cały czas, lecz niestety czegoś zabrakło i wtedy Toruń niestety znowu zrobił przewagę punktową i niestety przegraliśmy ten mecz. Przede wszystkim jest to mocna obrona, musimy wyłączyć podstawowych zawodników i trzeba lepiej, lepiej grać i skuteczniej w ataku. Bardzo jesteśmy wdzięczni kibicom, którzy przyjechali tak liczną grupą do Torunia. To naprawdę jest dla nas ważne i każdy z zawodników widzi to i docenia. Zapraszamy na mecz w czwartek 11 o godzinie 17:30 do Hali Arena. Jesteście nam potrzebni.